Strasznie zawodziła skuteczność. Zobaczymy, co będzie po przerwie. Jak widzimy, sędzia dał znak, rozpoczyna się druga połowa, piłkarze Manchester United przy piłce.
Siemano widzowie, dawajcie Kubie yy, te suby i lajki.
Rio Ferdinand.
A teraz zapraszam na mecz.
A teraz przy piłce Bebeto. A teraz przy piłce Rooney. Przechwyt, ale nie opanował. A teraz Raul. Benzema.
Proszę popatrzeć, Benzema pięknie, biegnie, pięknie, pięknie, a szansa na bramkę, aj, aj, aj.
A teraz Raul. Carrick.
zero zero Real Madryt, Manchester.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Czy to wykorzysta?
Gol! My, Real Madryt jeden zero. Proszę, zobaczcie. Niesamowite, co tu się dzieje.
Ależ finezja i czyste uderzenie piłki. Nie nadają się słowom prawdziwego wirtuoza.
Emocje na boisku. Co jest?
Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Jak to się dzieje? Cristiano Ronaldo.
Przecież mamy
Przypominam, cofnijcie się, bo to na Fifie.
Udało mu się odebrać piłkę. A teraz Raul.
Pięknie. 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 Prawie bramka. Niestety, wybili. Niestety. Co jest? Ale Real, najlepszy klub z Barcą.
Faul, jak zareaguje arbiter? Podyktuje rzut wolny z pewnością, ale czy nie sięgnie po kartkę?
Za niedługo będziemy nagrywać nowy Barca Real, więc wbijajcie chętnie.
Nikt nie może być zdziwiony decyzją arbitra. Absolutnie słusznie pokazał mu za ten brutalny faul czerwoną kartkę. To nikogo nie dziwi.
Zapraszam.